Teatr Maska w sieci. Słuchowisko dla młodych widzów.
Nadiia Prystai. Lili w Krainie Baśni. Rozdział pierwszy. Lili. Na skraju miasteczka, tam gdzie zaczynał się wielki stary las, stał sobie tonący w różnokolorowych kwiatach maleńki dom z czerwoną dachówką i białymi kamiennymi ścianami. Dach był bardzo stary, gdzieniegdzie poznaczony niewielkimi dziurami, przez które w deszczowe dni wpadała woda, zaś w pogodne radośnie zaglądały ciepłe promienie słońca. Ściany tu i ówdzie pokryte były szmaragdowym mchem. W niedużych okrągłych okienkach wisiały koronkowe firanki, a na parapetach w kolorowych doniczkach rosły kwiaty. W tym przytulnym domu mieszkała staruszka, kwiaciarka. Była to bardzo miła kobieta z białymi jak dmuchawiec włosami i niebieskimi, dobrymi oczami. Od samego ranka do późnego wieczora krzątała się w dużym ogrodzie, gdzie hodowała kwiaty. Nikt w okolicy nie miał tak cudnych roślin jak ona. Niektóre z nich były zupełnie niespotykane, choćby te. Całkiem przeźroczyste, podobne do tulipanów, które po deszczu zamykały się, przypominając małe wodniste piłeczki, wewnątrz których pływały różnokolorowe nasionka podobne do rybek. Albo prawdziwe złote lilie, mieniące się w słońcu wszystkimi kolorami tęczy, a przy podmuchu wiatru grające uroczą melodię. Kwiaty te rozpościerały się barwnym dywanem po całym ogrodzie, a nawet za bramką wylewały się niczym rzeka aż do samego lasu. Niektórzy przypuszczali, że kobieta jest czarownicą. <laughs> Ale dobra staruszka nie jeden raz wyleczyła ludzi za pomocą ziołowych mieszanek. Dlatego też lubili ją i szanowali. Nikt z mieszkańców małego miasteczka, nawet najstarszy człowiek, nie wiedział, kiedy pojawiła się w tej okolicy. Mogło się wydawać, że zawsze była stara i zawsze mieszkała w tym starym domku z czerwonym dachem i płotem oplecionym dziwnymi kwiatami. Najwięcej w jej ogrodzie było białych lilii. Rosły pod oknami i każdego ranka kwiaciarka podchodziła do nich, podlewała, a potem z troską głaskała ich główki.
Pewnego razu, podczas chłodnego, deszczowego jesiennego wieczoru, kiedy zza okna dochodziły grzmoty i widać było błyskawice, starowinka kwiaciarka siedziała w swoim ulubionym fotelu bujanym przy kominku, w którym przyjemnie płonął ogień. W kociołku nad paleniskiem gotowały się jakieś aromatyczne ziółka, a ona z kolorowej wełny robiła na drutach ciepłe skarpety. Mm, cicho <laughs> nuciła przy tym jakąś piosenkę i popijała z małego niebieskiego garnuszka herbatę malinową. Na niewielkim, okrągłym stoliku obok kominka, nakrytym śnieżno-białą serwetą, leżały upieczone, świeże, jeszcze ciepłe i pachnące bułeczki nadziewane jagodami. Stał też na nim gliniany wazon z bukietem leśnych kwiatów, leżała otwarta stara księga z recepturami na lecznicze mieszanki, a obok niej na drewnianym lichtarzu płonęła wysoka, żółta świeca. Jej blask rzucał dziwne cienie na ściany. I oto cień kwiaciarki podniósł się z miejsca i zamieszał zawartość kociołka, chociaż ona sama nadal siedziała w fotelu, popijając herbatę. U jej stóp wylegiwał się duży szary kot. Ciepło kominka rozleniwiło go. Od czasu do czasu otwierał jedno żółte oko, by popatrzeć na kłębek wełny kręcący się pod jego nosem. To znów na bulgoczący kociołek zawieszony na haczyku nad ogniem. <laughs> Dalej leniwie drzemał. Kiedy kwiaciarka nalewała sobie drugi garnuszek herbaty, nieoczekiwanie ktoś cichutko zastukał do drzwi i delikatnie zadźwięczały dzwoneczki za oknem. Szary kocur natychmiast otworzył oczy i spojrzał na gospodynię. A ta odstawiła na stolik napój, wstała i ostrożnie otworzyła drzwi. Lecz za nimi nie było nikogo. Na dworze było ciemno i zimno, dochodziły grzmoty, a silny wiatr wprost zwalał z nóg. Staruszka wyjrzała na zewnątrz, opatulając się szalem przed zimnym wiatrem, a sądząc, że się przesłyszała, już zamierzała zamknąć drzwi, gdy naraz niebo rozświetliła błyskawica.
Wtedy na ganku dostrzegła niewielki koszyk na kwiaty. Przyjrzawszy się z bliska, zobaczyła w nim maleńkie dziecko przykryte kwiatami i świeżą trawą. Dziewczynka trzymała w drobniutkiej dłoni białą lilię i spokojnie spoglądała na kwiaciarkę swoimi dużymi, błękitnymi oczami, jakby cierpliwie czekając, kiedy wreszcie wniosą ją do ciepłego domu. Wydawało się, że staruszkę nic a nic nie zdziwiło to osobliwe znalezisko. Szybko rozejrzała się na boki i zabrała koszyczek do środka, po czym zamknęła za sobą drzwi na klucz. Kobieta nazwała dziewczynkę Lili. Od tamtego czasu minęło dziewięć długich lat. Obie zgodnie mieszkały w starym domku na skraju lasu. Dziewczynka od rana do wieczora przebywała w lesie. Wydawało się, że rozumie języki zwierząt oraz ptaków. Wesoło się bawiąc i przemawiając do nich, zbierała zioła dla kwiaciarki. Ta zaś suszyła je na strychu, a następnie przyrządzała z nich rozmaite maści i lecznicze nalewki. Wieczorami zmęczona Lili wracała do swego pokoiku na strychu, a dobra staruszka przynosiła jej ciepłe mleko i wspólnie czytały stare, piękne baśnie. Pewnego razu, po powrocie z lasu, gdzie bawiła się z koleżankami, dziewczynka zapytała staruszkę, gdzie jest jej mama. Wszystkie dzieci je mają, a ona nie ma, stwierdziła ze smutkiem. Wówczas kobieta opowiedziała jej niezwykłą historię z koszykiem na kwiaty i zapewniła ją, że nadejdzie dzień, kiedy spotka swoją mamę. Lili z niecierpliwością zaczęła oczekiwać tego dnia. Bardzo pragnęła mieć mamę, aby obejmowała ją tak jak mamy jej koleżanek, by wplatała w jej warkocz czerwoną wstążeczkę, a na święta piekła smaczny jabłecznik. Dziewczynka nie wiedziała, co jeszcze robią mamy, bo przecież nigdy jej nie miała. I oto pewnego przepięknego ranka, kiedy obudziły ją pierwsze promienie słońca zaglądające radośnie przez okienko jej pokoju na strychu, Lili przypomniała sobie, jakby widziała go na jawie, niezwykły sen tej nocy. Śniła się jej piękna młoda kobieta o jasnych włosach, która z uśmiechem przywoływała ją do siebie gestem dłoni.
Dziewczynka od razu zrozumiała, kto to był. To była jej mama. Mama ją woła, więc Lili musi ją odnaleźć, gdziekolwiek by ona nie była. Tego ranka szybko poderwała się z łóżka i pobiegła do kwiaciarki, żeby opowiedzieć jej swój sen. Kobieta tylko ciężko westchnęła, zrozumiała bowiem, że nadszedł czas rozstania i dziewczynka musi wyruszyć w długą drogę. Lili nie zamierzała odkładać podróży, gdyż pragnęła zobaczyć swoją mamę jak najszybciej. Jeszcze tego samego ranka pożegnała się z dobrą staruszką i ruszyła w drogę. Kobieta dała jej koszyczek słodkich ciastek z malinami i pokazała wąziutką ścieżkę obok krzewów jeżyn, którą dziewczynka miała iść, nie zbaczając z niej. Po raz ostatni objęła i ucałowała małą Lili, zapewniając ją, że znajdzie mamę.
Czytała Monika Szela.